Nazywam się zetix i ostatnio szło mi tak źle. To jest koniec, to jest koniec mojej kariery. Że mój czat pozwolił sobie na kilka komentarzy. Kiedy donaty włączysz, bo chcę ci na coacha wysłać. Gry nie widać. Żartujesz, ja jestem tak głupi. <laughs> No, top jeden streamer. <laughs> Mam spajka? Mam spajka. To jest bardzo... Muszę się skupić. To jest ranked? Niestety tak. Co z tego, że moja Reyna zrobiła właśnie Ace'a? Jak? Nie, to jest niemożliwe. A w Valo od kiedy grasz? Od lutego. Gram cztery miesiące i widać, że się nie opłaciło, nie? Pamiętam, jak razem graliśmy w drugiej połowie, znacznie lepiej ci szło. Grałem już dzisiaj Swifta, Team Deathmatch, Rankeda. Byłem na ImLabie specjalnie. Jak odpalam streama, moje F P S-y spadają o czterdzieści. Oczywiście copium, zwalam winę na wszystko oprócz siebie i swój brak skilla. Spadłeś. Hania, zostaw mnie. Jesteś ostatnią osobą, która powinna pytać o takie rzeczy. Pierwszy kill. Mamy to. Teraz snowballujemy tylko. To jest tragedia. To jest absolutna tragedia, co ja właśnie zrobiłem. To się nie dzieje. Ja widziałem go przez jakieś dwadzieścia lat swojego życia. Ania, ty masz zawsze takie experience w tym Valorancie. Jett ma operatora. Czy my możemy już poddać tę grę? Mental na poziomie. Z mentalem jest wszystko dobrze. Mam dwa pięć, więc zaraz może być...
Życie jest piękne, tylko nie moje i nie wasze.
Zaraz może być trochę gorzej. Trafię? To wyleciało za mapę. To wyleciało za mapę. Ja teraz spadnę do tego Silvera dwa i będę się tylko odkuwał. Zawsze jest ten sam schemat. It's so over, we are so back. No nie no, patrzę na ten leaderboard i zaraz się popłaczę. Co to jest? Co to jest? Poczekam może na tą osobę, która zawsze tu lurkuje. Zamykam tabelę. W końcu. Fakt, że mam dwa osiem to jedno, ale... Chryste, nie strasz. To przebiegło tutaj? Ja nie rozumiem, to jakiś movement speed? Dodali nową mechanikę do gry, że przeciwnicy się teleportują, o co chodzi? I can ult.
Cypher of Ages.
Trafiłem? Czemu go tak zgięło jakoś, tak go cofnęło go? Nawet nie mogę sobie szeryfa kupić. Okej, full eco, full eco. Okej, nie żyje, nice. Eee, szkoda.
I be popping bottles, sparkles.
Nie. To jest koniec, to jest koniec mojej kariery. On jeszcze dobrze kariery nie zaczął, a już chcę kończyć. Kiedy donaty włączysz, bo chcę ci na coacha wysłać. Nie mogę się teraz tiltować. Spadasz z S trzy.
Just defuse.
Trafiłem.
Such a noob.
Mamy to. Doable.
Dwóch najgorszych z teamu sklaczowało rundę. No fucking way. Someone needs to pick. Nice, good job. Mamy to! Niemożliwe.
Gratulacje, użytkowniku, zostałeś wybrany.
The day's too short, the night's too long to right those wrongs, but life goes on.